Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że rozmawiamy właśnie tutaj na temat nowotworów gruczołu krokowego. Ja jestem onkologiem. Najczęściej widzę pacjentów tych, którzy mają chorobę zaawansowaną. I tak jak Państwo spoglądają na te dane epidemiologiczne, mniej więcej <clears throat> połowa ilości zachorowań to są zgony. I ta rozmowa dzisiaj właśnie ma to zmienić. Wczesne rozpoznanie to są właśnie podstawowe takie dwa badania. Badanie krwi, o którym wspomniał pan profesor Nawrocki, i też badanie, proste badanie, które może jest nieprzyjemne, ale trwa tylko chwilę i do tego chcemy namawiać, żeby właśnie mężczyźni nie uciekali przed tym badaniem. Do badania per rectum, do badania przez odbytnicę, gdzie lekarz krótką, prostą, tanią metodą może stwierdzić, czy jakaś nieprawidłowość w tej prostacie występuje, czy nie.